No i nie ścigamy się. Uznamy, że to nie był falstart, gdyż rekord, gdyby padł, nie zostanie uznany akurat na tym dystansie, choć trasa na dziesięć kilometrów ma atest i tutaj wszystko jest możliwe. Żegnamy brawami, bo ja widzę, że trybuny śpią. Duże brawa dla wszystkich uczestników biegu na półtora kilometra. A mamy ich wielu. Mamy wspaniałych uczestników. Uczestników, którzy rywalizują również w innych dyscyplinach. I chcę powiedzieć, że w tym biegu startują między innymi
Około półtora tysiąca osób stanęło na starcie tegorocznego, trzydziestego trzeciego już ogólnopolskiego tomaszowskiego biegu imienia Bronisława Malinowskiego, który odbył się w niedzielę siódmego września. Jego organizatorami byli Zarząd Miejski T K K F oraz Ośrodek Sportu i Rekreacji. Patronat nad imprezą objął Polski Komitet Olimpijski.
W dniu dzisiejszym na obiekcie Ośrodka Sportu i Rekreacji gościmy miłośników biegania. Święto, festiwal biegowy w Tomaszowie Mazowieckim. Rekordowa ilość, rekordowa frekwencja, z czego organizatorzy są bardzo dumni i cieszymy się z tego, że około tysiąc pięćset osób wzięło udział w trzech biegach, które dzisiaj zostają, zostaną rozegrane. Bieg na dystansie tysiąc pięćset metrów zgromadził około osiemset uczestników, bieg na trzy kilometry to około dwieście pięćdziesiąt uczestników, a bieg dziesięć kilometrów to już jest pięćset uczestników z całej Polski, które przyjechało do Tomaszowa. Myślę, że należy popularyzować nadal bieganie i tylko dzięki takim imprezom będzie coraz większa frekwencja. Dziękujemy serdecznie wszystkim, którzy włączyli się, wszystkim współorganizatorom, wszystkim sponsorom przede wszystkim, bo dzięki nim możemy tą imprezę przeprowadzić, wszystkim ludziom, którzy włączyli się, wszystkim organizacjom społecznym i stowarzyszeniom, które włączyły się w tą naszą dużą imprezę.
Zawodnicy biegu głównego rywalizowali na trasie, która w dwa tysiące dziesiątym roku uzyskała atest Polskiego Związku Lekkiej Atletyki. Pierwsze linię mety minął Łukasz Grajcar z C K S Budowlani Częstochowa. Wśród Tomaszowian najlepsi okazali się Sylwia Tomczyk, która zajęła pierwsze miejsce w kategorii szesnaście dziewiętnaście lat oraz sześćdziesiąte piąte w klasyfikacji generalnej, a także Krystian Urbaszek, szósty w kategorii wiekowej dwadzieścia dwadzieścia dziewięć lat i dziesiąty w klasyfikacji generalnej. Nagroda specjalna przypadła Grzegorzowi Sykutowi z T K K F Opoczno, zawodnikowi, który jako jedyny wystartował we wszystkich dotychczasowych edycjach popularnego Maliniaka. Najstarszym uczestnikiem imprezy był Marek Hendzelewski, znany tomaszowski biegacz i himalaista, popularyzator zdrowego stylu życia.
W styczniu stuknęło mi siedemdziesiąt lat.
No biegam od no ponad pół stulecia. Na tej bieżni w czerwcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku w Mistrzostwach Tomaszowa Szkół Średnich pobiegłem pierwszy bieg, zawodniczy bieg w życiu. I tu wygrałem tysiąc metrów w czasie trzy minuty dwanaście sekund osiemdziesiątych. I od tego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku do teraz, do, tysiąc, do dwa tysiące czternastego cały czas jestem w zawo-, nie tylko w bieganiu, ale i w zawodach biegowych. Średnio mniej więcej, teraz już w latach, jak jestem sześćdziesięciolatek, teraz no siedemdziesiątka, to mniej więcej w ciągu roku treningowo przekraczam dwa tysiące kilometrów. Oczywiście głównie jest to, jest to kilometraż treningowy, a nie z zawodów. Średnio tak w zawodach startuję mniej więcej w obecnych latach osiem do dziesięciu startów w roku na wszelakich dystansach. dziesięć kilometrów, piętnaście kilometrów, półmaratonu, maratonu. Kiedyś biegałem i supermaratony. Byłem dwukrotnym mistrzem Polski w supermaratonie na sto kilometrów. Mój najlepszy wynik na, na sto kilometrów to osiem godzin czterdzieści osiem minut z supermaratonu w Kaliszu. Teraz po tym dzisiejszym biegu na dziesięć kilometrów imieniem Bronisława Malinowskiego będę za dwa tygodnie startował w półmaratonie w Łowiczu, czyli dwadzieścia jeden kilometrów. Tydzień później w maratonie warszawskim, czyli czterdzieści dwa kilometry sto dziewięćdziesiąt pięć metrów i będzie to mój czterdziesty dziewiąty maraton w życiu. W przyszłym roku, wiosnę, być może, że w maratonie łódzkim albo innym gdzieś w Polsce pobiegnę swój jubileuszowy pięćdziesiąty maraton w życiu. Chodzi o to, żeby się po prostu ruszać. Wszystko jedno, czy na rowerze, czy z kijami Nordic Walkingu, czy jakieś przebieżki parkowe, leśne, bo to daje, przede wszystkim co daje? Daje ogólną sprawność fizyczną, a sprawność się przekłada na sprawność psychiczną, czyli daje zadowolenie życiowe, daje radość, rozrywkę. Dla mnie sport to nie tylko jakiś wyczyn, to również rozrywka, po prostu fajność życia. I tego również do tego Państwa zachęcam we wszelkich formach delikatnych. To nie musi być na zawody, to nie musi być wyczyn, to nie musi być jakiś trening. Po prostu życie w ruchu, w ruchu biegowym, Yy, spacerowym, rowerowym, kajakowym, ja, ja, jakimkolwiek, ale ruch, ruch, ruch to zdrowie i zadowolenie z życia.
Szczegółowe wyniki biegu na dystansach dziesięć i trzy kilometry dostępne są na stronach internetowych w w w kropka maratony polskie kropka p l oraz w w w kropka t k k f tomaszow kropka p l. Kolejna edycja ogólnopolskiego biegu imienia Bronisława Malinowskiego już za rok.
trzydziesty trzeci bieg imieniem Bronisława Malinowskiego w Tomaszowie to wielka tradycja sportowa, ale nie tylko sportowa, to także tradycja rekreacyjna. Coraz więcej osób w różnym wieku, od małego aż do tych najstarszych osób dzisiaj y, trudni się rekreacją, nie tylko sportem wyczynowym. I to bardzo dobrze, bo sport to zdrowie, sport to styl na życie, sposób na życie i miłe spędzenie czasu. Dzisiaj, kiedy wszyscy chcemy być piękni i bogaci, sport pozwala, że nie trzeba stosować diet, a bieganie tym bardziej i zachowuje się wspaniałą sylwetkę, nie mówiąc już o innych chorobach krążenia, otyłości i tak dalej. Więc biegajmy wspólnie, uczestniczmy w imprezach, sprawdzajmy się, a będziemy zdrowsi, będziemy pogodniejsi i weselsi i wszystkie sprawy codziennego dnia będą nam łatwiej przychodziły. Tomaszowianie, a w zasadzie organizatorzy, czyli Zarząd Miejski T K K F, wybrał patrona do tego biegu, który już jest po raz trzydziesty trzeci, Bronisława Malinowskiego. To wspaniały sportowiec, wielokrotny olimpijczyk, mistrz olimpijski w biegu na trzy tysiące metrów z przeszkodami z Moskwy, wicemistrz z siedemdziesiątego szóstego roku z Montrealu, wielokrotny rekordzista świata na dystansie trzy tysiące metrów z przeszkodami, rekordzista i, i mistrz Polski na długich dystansach. To był wspaniały człowiek, biegał i zginął niestety tragicznie w wypadku samochodowym. Szkoda, bo przed nim było jeszcze wiele lat pięknej kariery i dlatego, że on był takim tytanem pracy, dużo biegał i wszystko, co osiągnął, zawdzięczał swojej pracy. Tomaszowianie, organizatorzy dzisiaj mają go za patrona swojego corocznego biegu.